Cześć! Starszy posterunkowy Katarzyna Sznura, Wydział Ruchu Drogowego Komendy Stołecznej Policji w Warszawie. Jak zaczynam dzień służby? Od podbrania sprzętu, no i idziemy do motocyklowni. Tak, każdy policjant ma swój motocykl, swój sprzęt, który jest przypisany do danej osoby. Zazwyczaj się nimi nie wymieniamy, ale zdarza się tak, że ktoś po prostu czasami weźmie inny sprzęt. Początek pracy zaczynamy od sprawdzenia motocykla. Czy nie jest przerysowany, czy błyski, sygnał dźwiękowy działa. Także sprawdźmy sobie, czy wszystko jest ok. Pakujemy sprzęt. Także ja jeszcze sobie muszę pobrać stację z szafki, bo każdy ma swoją prywatną szafkę osobistą. I tonę kluczy. Tutaj zazwyczaj ładujemy stację, do domu ich nie zabieramy. Właśnie zawsze jest problem z tym, że te kufry są małe i ciężko jest to pomieścić. A rzeczy jest mnóstwo. Ale jak się dobrze upchnie, to wejdzie wszystko. Co pobieramy? Zawsze pobieramy alkosensor do sprawdzenia stanu trzeźwości. Zazwyczaj bierzemy książkę, urządzenie, no i ustniki. Każdy ma indywidualny, więc to zawsze bierzemy.
Słuchaj, no, zbieram graty i z bazy będę ruszał.
Tych ustników to też jest zawsze w tych kufrach mnóstwo. Radar do pomiaru prędkości. O właśnie. Zawsze wykonujemy test na bazie przed wyjazdem. Sprawdzamy, czy jest wszystko w porządku. Test wykonujemy zawsze na placu. Mamy taki specjalny kwadracik, w który celujemy. Tu wpisujemy test i wszystko, ale teraz go nie będziemy robić, bo tutaj go nie zrobimy, tylko dopiero na placu. No i całe pudła są
Karta banda Natalia 05.
Zajęte. Zazwyczaj obchodzę sobie motocykl dookoła, sprawdzam, czy wszystko jest tak, jak być powinno, gaśnica, czy jest przerysowany, ale nie jest, bo oczywiście ja nim tylko jeżdżę, więc jest laleczka. <laughs> Rozpisujemy sobie kontrolkę zawsze przed wyjazdem. Kluczyk. Oczywiście motocykl nam bez kluczyka nie odpali. Chodzi tutaj mi akurat o, że jeżeli kluczyk jest mniej więcej 5 metrów dalej, no to już się monitor nam nie włączy, więc nawet nie ma szans, żeby go odpalić. Włączymy sobie kontrolkę. No i mamy niebieskie, czerwone. Wszystko sprawne. Z tyłu również działają. I teraz może być głośno, uwaga. Działa, rewelacja. Także jesteśmy gotowi do wyjazdu. Na tym kończymy sprawdzenie motocykla. No i zazwyczaj pakujemy wszystko swoje jedzenie, no bo 12 godzin służby to jednak jest sporo. Wiadomo, że mamy te 45 minut w ciągu 12 godzin przerwy. No i wtedy sobie możemy zajechać do jakiegoś sklepu i odebrać sobie przerwę, ale zazwyczaj na to nie ma czasu, więc najlepiej mieć coś ze sobą, no i w międzyczasie, że tak powiem, między kolizjami czy tam jakimiś zdarzeniami drogowymi sobie coś tam przekąsić. Na stanie, tak jak widać, mamy ich dość sporo. To BM-ki, 1250 pojemności RT. Dość fajny sprzęt, więc nie mogę na niego narzekać. Jest ciężki, nie powiem, że nie, bo waży około 320 kg. Delikatny minus, jaki jest motocykla, no to, że nie ma wstecznego, <laughs> ale przydałby się, bo no mi jako kobiecie jest ciężko cofnąć motocykl. Więc jeżeli jest delikatna górka, no to muszę prosić kogoś o pomoc, niestety. No albo po prostu łamać się na 10 razy, aż w końcu wyjadę. Ale przy tej wadze, jeżeli by się przewrócił, chociaż tego oczywiście nie bierzemy pod uwagę, że on się <laughs> przewróci, no to sama go niestety nie podniosę. Musiałabym prosić współzałoganta, żeby mi pomógł, więc we dwójkę jest zawsze raźniej oczywiście. Jest fajnie wyważony, więc naprawdę bardzo fajnie się nim łamać, wchodzić w zakręty. No jest duży, więc między samochodami, żeby się przebić, no jest delikatny problem, no bo wiadomo, że pojazdy raczej nie zostawiają dużej odległości między sobą, więc żeby przejechać, no to naprawdę trzeba uważać, żeby jednak kogoś prawe albo lewe lusterko nie zahaczyć. Ciężar, no wiadomo, że jest jaki jest, ale jak się jedzie, to tego ciężaru się nie czuje. W ogóle tak jakby, no piórko. Wiadomo, że jest łatwiej. No jak już się stanie, no to wiadomo, że czasami się noga powinie i może się przechylić. No i wtedy już jest delikatny problem, żeby go utrzymać, ale jeszcze się nie zdarzyło, tfu, tfu oczywiście, żeby się wywrócił, więc mam nadzieję, że się nie zdarzy. Bardzo fajnie się sprawuje w mieście.
I na trasę jest bardzo wygodny. To przede wszystkim, że jednak ten człowiek się nie garbi, bo prywatnie jeżdżę sportem, więc no, ta pozycja jest bardziej leżąca. No tutaj już jest siedząca, więc ten kręgosłup jest, wiadomo, mniej obciążony, więc jest to dość fajna sprawa. Bardzo fajne ma spalanie, bo nie pali dużo. No wiadomo, że jeżeli jakoś tam więcej się przydusi i szybciej się jedzie, no to jednak troszeczkę więcej spali, no ale to jak wszystko. Tak każdy motocykl, złego słowa powiedzieć nie mogę, także tylko dziękować, że mamy taki sprzęt.
5 2 4. No dobra,
Nasza służba przede wszystkim polega na patrolowaniu oraz bezpieczeństwie na ulicach. Pilnujemy porządku tego, co się dzieje na drogach. Różnie bywa. Powiem szczerze, że no chyba najciężej jest w Warszawie, bo jest tych kierowców mnóstwo, którzy nie stosują się do przepisów ruchu drogowego. No przede wszystkim alkohol. Przede wszystkim alkohol wchodzi w grę i mam wrażenie, że jest ich coraz więcej, nie stosują się do przepisów. Mamy mnóstwo zgłoszeń, codziennie jest ich po kilkanaście, że pijany kierowca zajeżdża drogę. Staramy się nad wszystkim w miarę możliwości panować, no ale wiadomo, że nie jesteśmy w stanie wszystkiego wyhaczyć i być wszędzie, w każdym miejscu, o każdej godzinie jednocześnie, więc staramy się, no ale wiadomo, że też nie przychodzi to łatwo. Nie jest nas też tak dużo, żeby każdy był na każdym rogu, tak? Ale robimy co w naszej mocy, żeby się udało i żeby to bezpieczne miasto ciągle było. Czy drogówka jest od tego, żeby dawać tylko i wyłącznie mandaty? Nie. Nie jesteśmy od tego, nie mamy z tego żadnej radości, jeżeli dajemy komuś mandat, w żadnym wypadku. No wiadomo, jeżeli te przepisy ruchu drogowego są łamane, no to jednoznacznie wiąże się to z prawem, postępowaniem, jakimś tam mandatem. Naprawdę, proszę mi wierzyć, bardzo często pouczamy, no ale niektórych przypadków nie da się już pouczyć. No jeżeli któryś raz z kolei była przekroczona prędkość na przykład i widzimy to w systemie, no to niestety nie mamy możliwości pouczyć za coś, co było już robione. Ale nie jesteśmy tylko od tego, żeby karać, ale żeby przede wszystkim pilnować porządku na drodze i żeby każdy czuł się tutaj bezpiecznie. W służbie najtrudniejsze jest chyba to, że nie wiesz, co cię czeka danego dnia. Można powiedzieć, że też nie wiesz, czy wrócisz bezpiecznie do domu, no bo każdy dzień jest inny, każda sytuacja jest inna, każde zdarzenie jest inne, no i każdy człowiek jest inny. Są ludzie, którzy są mili, przyjaźni, z którymi naprawdę bardzo fajnie jest porozmawiać i wszystko idzie rewelacyjnie.
No a są ludzie, którzy po prostu robią nam pod górkę, no i wiadomo, że czasami bywa różnie. No więc to jest chyba ten największy minus tej służby, że nigdy nie wiesz, co cię czeka i nie wiesz, czy szczęśliwie dotrzesz do domu. Na motocyklu przede wszystkim jest niebezpiecznie, bo wiadomo, jest on mniejszy niż samochód. Kierowcy też nas nie widzą. Mam wrażenie, że nie zwracają uwagi na motocykle. Wiadomo, w pojeździe jest też ten martwy punkt, w którym w lusterku samochód się widzi, ale motocykla jednak nie, więc tą głowę zawsze warto w prawo, w lewo odwrócić, popatrzeć się za siebie, w szybę, żeby bezpiecznie wykonać manewr zmiany pasa ruchu. No ale no nie zawsze to wychodzi, tak? Więc przede wszystkim motocykliści są narażeni na niektóre sytuacje w ruchu drogowym. Dlatego prosimy o to, żeby na siebie uważali i robili wszystko, żeby ten czas spędzony na motocyklu był bezpieczny. Jeżeli chodzi o zatrzymanych, mamy problem, jeżeli pojawi nam się osoba, która jest do zatrzymania i ujawnimy ją będąc na motocyklu, no to wtedy musimy wzywać załogę, która jest radiowozem oczywiście, no bo zatrzymanego na motocyklu nie przewieziemy, więc zazwyczaj wspomagamy się, że przyjeżdża załoga, no i pomaga nam w przewiezieniu zatrzymanej osoby na komisariat. Co jest najfajniejsze w tej pracy? Według mnie osobiście, bo każdy ma inne zdanie, no dla mnie adrenalina. Przede wszystkim adrenalina. No lubię to, co robię, więc łączę przyjemne z pożytecznym, jeżeli mogę to tak nazwać. No motocykl, przede wszystkim motocykl. Jeżdżę prywatnie, więc w pracy no, sprawia mi to przyjemność. No wiadomo, że warunki atmosferyczne nie zawsze tutaj nam dogadzają, zwłaszcza że już jest październik, więc robi się chłodno. No ale jak się ubierzemy na cebulkę, to jest okej, więc jest fajnie. Mnie przede wszystkim nakręca adrenalina. Coś, co się dzieje, nie umiem usiedzieć na miejscu i nie usiedzę, nie ma opcji. To skoki spadochronowe, to jakieś tam jazdy motocyklem, krosami, nie krosami, więc jak najbardziej robię to, co lubię.